Okej, jest tu trochę echo, ale <laughs> nieważne, chcę i tak to nagrać. Czym jest przede wszystkim nisza w startupie i dlaczego jest ważna w tworzeniu M V P? Okej, M V P, czyli podstawowa, minimalna wartość produktu. Chodzi o to, że jest to model biznesowy, jest to odzwierciedlenie modelu biznesowego sprawdzający jego zasadność. A jaśniej, jest to element produktu cyfrowego, który odgrywa kluczową rolę w biznesie, czy jest zasadny. E, Powiem to po prostu na przykładzie, bo <laughs> tłumacząc w taki sposób mam świadomość, że może być to niezrozumiałe. Jeśli chodzi o generator do projektowania biżuterii online, <clears throat> w dwa tysiące dziewiętnastym roku trochę um, zaszalałem z tym. Znalazłem blisko pięćdziesiąt partnerów biznesowych, salonów jubilerskich, które były w stanie wyprodukować dla mnie pierścionek zaręczynowy według wzoru, według moich własnych wytycznych. I M V P miało polegać na tym, że klient końcowy, czyli B dwa C, klient, odbiorca końcowy miał zapłacić salonowi jubilerskiemu za wykonanie usług i nie byłoby z tym najmniejszego problemu. Tylko tak, koszt stworzenia M V P generatora do projektowania biżuterii online na rok dwa tysiące dziewiętnasty to było ponad dwieście tysięcy złotych, trzysta i w górę, żeby to był model trzy D pierścionka, żeby być mógł w generatorze go jakoś modyfikować. Dało się to obejść, próbowałem to obejść, jeśli chodzi o skanowanie produktu, robienie zdjęć, wysyłanie, upload. Niestety to nie zaskoczyło z tego względu, że klient końcowy jako um, statystyczny Kowalski kupuje biżuterię emocjonalnie. I a ogólnie ten M V P nie wypalił z tego właśnie względu, że produkt był skierowany do klienta końcowego, a nie sprawdziłem zasadności biznesowej pomiędzy salonami jubilerskimi, bo tam też był kluczowy problem, ale chciałem skupić się przede wszystkim na generatorze do projektowania biżuterii online. I M V P teraz, które będę starał się mm, przede wszystkim stworzyć do weryfikacji rynku, chcę przede wszystkim zadzwonić do salonu jubilerskiego, powiedzieć, że tworzymy platformę, tutaj okrojone przede wszystkim informacje, bo salon jubilerski to akurat zauważyłem, że jeżeli powiesz za dużo o pomyśle, uznają cię za wariata, za kogoś, jakiegoś lekkoducha, że nie, oni nie chcą z tobą wchodzić w biznes. Kluczowe rozwiązanie, jakie będzie, to salony jubilerskie posiadają duże stany magazynowe.
pierścionków i innej biżuterii, która się nie sprzedała w tym bądź poprzednim sezonie. I to jest kluczowy, najważniejszy problem w salonach jubilerskich, bo są oni zatowarowani, a nie posiadają sposobu na sprzedanie biżuterii, która już nie jest w, w modzie. Po prostu. Klient końcowy kupuje, tak jak wspomniałem, emocjonalnie, pod wpływem impulsu i trzeba ten impuls dla nich stworzyć. Więc kluczowym tutaj elementem, tym takim rozpoczynającym M V P, będzie przede wszystkim stworzenie bazy salonów jubilerskich, które posiadają duże stany magazynowe i nie wiedzą, jak się ich pozbyć. Więc to jest nakierowanie M V P, to jest ta nisza produktowa, że ok, salon jubilerski może mieć jakieś inne problemy, ale moim problemem, raczej moim rozwiązaniem tego problemu będzie przede wszystkim zlokalizowanie tego salonu jubilerskiego, który nie ma tego cash flow, nie ma płynności finansowej. I tutaj postawiłbym kropkę z tego względu, że w kolejnym odcinku powiem trochę więcej, jeśli chodzi o produkty cyfrowe. M V P mniej więcej już wydaje mi się, że rozumiesz, ale postaram się to jeszcze rozwinąć. A jeśli chodzi o niszę rynkową, tutaj też inny przykład. Chodzi o to, żeby nie, nie podchodzić do produktu cyfrowego, nie podchodzić do startupu z każdej możliwej strony, z tego względu, że chodzi o budżet, chodzi o pieniądze. Im bardziej jest zawężony konsument końcowy jako klient, tym łatwiej ci jest do niego dotrzeć. Jeżeli ja bym chciał przede wszystkim wrócić w taki sposób, jak działałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, koszty marketingowe, koszty na dotarcie do klienta, który byłby w stanie zaprojektować własną biżuterię, są no, bardzo duże. Nie mam pojęcia, jak sklasyfikować taką osobę. Rocznie w Polsce jest półtorej miliona ślubów, sto pięćdziesiąt tysięcy. Jest sto pięćdziesiąt tysięcy ślubów i chodzi o to, że na te sto pięćdziesiąt tysięcy osób, jako potencjalnych ludzi, którzy biorą ślub, musiałbym idealnie ich stargetować i koszt kampanii marketingowej miesięcznie byłby to ponad trzydzieści do pięćdziesięciu tysięcy złotych. W Polsce salonów jubilerskich jest trzy i pół tysiąca. Dane z panorama firm kropka p l i ja jestem w stanie wyciągnąć telefon, zadzwonić do każdej jednej firmy z trzech i pół tysiąca tam baz rekordów i sprawdzić, czy oni mają ten problem ze stanami magazynowymi. Czyli tutaj zawężając niszę, zawężając swojego pierwszego klienta, jestem w stanie bardzo niskim kosztem sprawdzić moją zasadność biznesową, czy ktokolwiek będzie chciał ze mną współpracować. Więc to jest nisza. Kolejny przykład, jaki jest bardzo fajny, Amazon. Na Amazonie kupisz dzisiaj wszystko. Od roweru przez, przez telefon, jakąś elektronikę, zabawki, cokolwiek. Amazon powstawał przede wszystkim, był skierowany do osób, które chcą kupić książkę przez internet. Lokalne biblioteki nie posiadały tak dużych stanów magazynowych, a księgarnia internetowa już była w stanie to rozwiązać. I chodzi o to przede wszystkim, że tym pierwszym klientem, tym pierwszym ruchem, który zapewniał cash flow w startupie jako Amazon, byli ludzie, którzy byli zainteresowani kupnem książkę, książek przez internet. To były lata dwutysięczne, początek lat dwutysięcznych, więc takich osób można było, takie osoby można było bezpośrednio sprawdzić, wypytać na ulicy, które wchodzą albo wychodzą do księgarni. Więc to była ta nisza. Mogłeś na konwencie książek czy jakichś innych event, eventach zapytać, czy mają jakikolwiek problem z kupnem książki. Więc to była ta wąska nisza. A, mm, i tutaj bezpośrednio można to było w taki sposób zweryfikować. I ostatnim elementem, który jest przy weryfikacji M V P i niszy produktowej, jest analiza ilościowa i jakościowa. Ilościowa to, tak jak wspomniałem, z salonami jubilerskimi. Jest trzy i pół tysiąca salonów jubilerskich w Polsce. Ilościowa jestem w stanie wysłać do każdego salonu jubilerskiego maila z informacją, że pomogę im sprzedać aktualne stany magazynowe, to co po prostu nikt nie jestem zainteresowany. A jakościowa jest to, jeżeli ja rozpocznę już z kimś rozmowę, bo tutaj jest proces tak zwany konwersji. Wyślę trzy i pół tysiąca maili, mam świadomość, że odpisze mi jakieś pięć do dziesięciu procent, czyli to jest i tak już trzysta pięćdziesiąt osób, które chcą ze mną rozmawiać. Więc tu chodzi stricte o analitykę, o twarde dane, o coś, co będę w stanie przedstawić inwestorom. I w taki sam sposób musisz myśleć, że na trzy i pół tysiąca klientów potencjalnych tylko pięć, pauza dziesięć procent będzie zainteresowanych, żeby z tobą rozmawiać. I to jest analiza ilościowa. Kto, jak, jak duży odsetek ludzi będzie chciał z tobą nawiązać jakąkolwiek relację, a jakościowa jest to analiza tych pięciu do dziesięciu procent, co, jaki oni mają dodatkowy problem. Czy to, że ja im sprzedam aktualne stany magazynowe, czy im to jakkolwiek pomoże? Wydaje mi się, że tak, ale czy nie mają problemu z płynnością w złocie? Czy nie mają problemu z zamawianiem kamieni szlachetnych? Bo powinieneś to wiedzieć, że Kamień szlachetny jako e, diament na e, biżuterii jest ograniczony ilościowo i jakościowo na ziemi. Jeżeli ty wpadniesz na pomysł, że chciałbyś po prostu pierścionek zaręczynowy o wadze półtorej karata, czystość D, e, szlif owalny e, i tam V S S, jeśli chodzi o czystość, tak? Tak. No to jeden salon jubilerski może Ci powiedzieć, że nie ma czegoś takiego, że ma tylko i wyłącznie takie dostępne. Drugi salon może Ci powiedzieć, że to będzie koszt samego kamienia piętnaście tysięcy złotych, drugi, że trzydzieści tysięcy złotych i tak dalej, i tak dalej. I rozpiętość cenowa jest bardzo duża, bo to jest materiał deficytowy. Czegoś takiego nie dodrukujesz, no chyba że mówimy o moissanicie, ale bardzo duża rozpiętość cenowa jest w tym i podczas analizy jakościowej jestem w stanie dopytać, czy oni mają problem jeszcze z, z złotem, czy mają problem z kamieniami, czy mają problem ze złotnikami, czyli ludźmi, którzy wytwarzają biżuterię, bo jestem w stanie albo zapewnić im nowy kanał dostaw, albo jestem w stanie im zapewnić e, zweryfikowanych pracowników, którzy będą dla nich pracować, bądź ewentualnie nawiązać współpracę przez platformę z, z innymi salonami jubilerskimi. I tu jest właśnie ten model M V P, gdzie ja chcę nawiązać relacje z pierwszymi klientami i zbudować bazę pierwszych tysiąca klientów. Polecam Ci stronę first thousand kropka co. To są historie startupów, które pozyskały pierwszych tysiąc klientów. Jest tam opisany Twitter, nie, przepraszam, Tinder. Jest tam opisany Tinder, jest tam opisany Uber, są tam opisane te tak zwane unicorny startupowe, coś, co dwadzieścia lat temu nie istniało na rynku, a dzisiaj nie wyobrażasz sobie bez tego życia. I to są, to są te biznesy skalowalne, które odniosły największy sukces. Także zadanie na teraz, zobacz sobie tę stronę, podlinkuję ją na niżej. I co? I zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!